Nie wiem, czy ktoś tu miał pilarkę, ale ludzie ogarnęli temat. Ludzie ogarnęli temat, słuchajcie. A widziałem tam drzewa było ścięte. Jedziemy na opóźnieniu. <laughs> dwadzieścia minut. A zanim straż ogarnie, bo straż ma nie tylko to wezwanie, tak, tylko pewnie z pięćdziesiąt innych. Więc własnymi siłami ktoś tu ogarnięty, ludzie widziałem tam, chłopy chodzili i ogarniali. Także szacun, brawo, pełen szacun. Także ciekawy dodatek przez tą fajną pogodę. Urwanie chmury, burza straszliwa. No w końcu skręcił. Tyle jechał, skręcał i w końcu w końcu pan skręcił. Że jajca, nie? No nic, dojeżdżamy do Sokółki. Tam kończymy. Już jacyś pasażerowie pewnie będą, bo to poblokowane wszystko stało. No to i tam witomińskie, niewitomińskie, no ogrom listów słyszę, że w centrum, nie centrum. Zategoszone. Chyba pachołek przestawiło. Chyba nie przejadę, ty. <laughs> Wesoło. Ważne, że wszystkim jest wesoło. To jest najważniejsze.
Dobra. Jedzie ktoś? Nie jedzie nikt. Ze mną nie jedzie. No bo tak jak mówię, szaszor na mieście się zrobił, bo to tam oczywiście na radiu wszyscy też tam naraz mówią, tak, gdzie stoją, co się dzieje, no. To jest prykaz, stanąłeś, to stój. Bo to za chwilę się zablokuje całe, cały kanał radiowy i nie będzie w ogóle rozmowy. No ale ładnie, ładnie, ładna przyszła zawierucha. A dzisiaj byłaby, dzisiaj jest moja zmiana, trzecia zmiana dzisiaj, na której przez całą karierę w straży służyłem. No to nie poszło chłopakom. <laughs> Zawsze, jak nie jesienią wichury, to latem te, to latem burze, ulewy, cięcie drzew i pompowanie piwnic. No dobrze. Radę godziny zrobimy. Ale mówię, szacun dla kierowców, którzy tam widziałem, ogarniali temat z tym drzewem. Jeszcze się w narodzie ludzie solidaryzują jakoś. Jeszcze potrafią. Może nie zawsze to jest, że siedzą wszyscy i nic nie robią. I każdy czeka, ja patrzy jeden na drugiego. No nie, nie. Gdzieś jeszcze na jakiejś ulicy też na radiu słyszałem, że też pasażerowie drzewo ściągnęli. Mówię, tutaj było takie drzewo, że to raczej bez piły by nie dali rady, bo to drzewo jest bardzo ciężkie. Się tak nie przesunie, jak się myśli. Że się chwyci w pięciu i się przesunie. Nie, nie, nie. Jeżeli ono się nie oderwało jeszcze od pnia, jak gdyby nie rozdwoiło się, to w ogóle nie ma szans. Także, także tak to jest. No dobra. Dłuższy odcinek będzie. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie. Jedziemy. A normalnie rzeka płynęła tą ulicami. Ulicami płynęła rzeka.
Ostatnie pół kółka w zasadzie. Z czterech, trzy i pół było git. A przy ostatnim jak wzięło, no czy widzieliście, jak jechałem do, no to zaczęło na powrocie jebut. Pan z dzieckiem to też na końcowym nie, nie wysiedli, no nie wypędzę w taką ulewę chłopa z dziećmi. Wysiedli na powrocie na ruchu oporu, i tak dojechałem, zaraz wracałem, bo, bo miałem tylko minutę czy tam dwie. Zaraz wracałem. Do tych chłopcy spokojnie wysiadł bezpiecznie na przystanek, gdzie jest wiata przystankowa pod dach, nie? A nie, a nie w drugą stronę, gdzie nie ma dachu, jeszcze co przez ulicę na te ulewy. Nie wygonię człowieka z dziećmi, no, no trochę wiecie. Z przesady. Nie ma takiej... Nie bądźmy służbistami. W takiej sytuacji. Także wesoło. Wesoło się dzisiejsze dodatki skończyły. Ja rano też miałem sto dwadzieścia jeden, druga, sto osiemdziesiąt pięć, siedemset na bazę, bo to jest roz... w, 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 w roku szkolnym to jest zjazd na węzeł Cegielskiej i potem jest chyba W. Druga część dodatku, a w ferie, wakacje sto dwadzieścia jeden, sto osiemdziesiąt, siedemset na bazę i potem z bazy drugą część dnia sto dwadzieścia jeden, szósta. Cztery kółeczka. Wszystko jest zalane, ludzie, wszystko jest zalane. Straż ma pełne ręce roboty. Jak się czeka, to można czekać, nie? Dobrze o tym wiem, jak spływają zgłoszenia, to jest... Jak wyjedziesz zaraz przy tej ulewie, to do wieczora można nie zjechać. Na stanowisku kierowania
Widzimy czy nie?
yy, też muszą ważyć priorytety, tak? Co jest ważniejsze, czy drzewo, czy zalanie, czyje, jak, gdzie, w którym miejscu, tak? Że to nie ma tak, że wiesz, no wiadomo, każdy chciałby, że straż do niego przyjechała. Nie, nie, tak nie ma. To są ręce pełne roboty.
Zobaczymy, podjazd, czy jest przejęty, czy zalane.
Do rana. To już jest do rana.
Nic nie doszło.
Bo drzewa, które gdzieś tam... Drzewa, które się gdzieś tam też naruszyły przy, przy wichurze, ale się nie przewróciły, to wcześniej czy później się przewrócą od naporu, od ciężaru wody.
Że tak powiem, na liściach, na gałęziach, to to w końcu może od naporu tego yy, tej wody yy, w końcu gdzieś tam jakaś gałąź się oderwać, tak. Nieraz tak było. W nocy może, no inaczej, w nocy może większy spokój, bo ludzie śpią. Więc nie widzą, co się dzieje. Rano dopiero się... Rano dopiero zdziwiony <laughs> udają, jak widzą, że jest taki bajzel. Jakieś elementy, tu coś. A, no i gdzieś chyba na Władka, czy, czy na Władka? Władka chyba, dobrze, dobrze słyszałem. Dwa, dwa wozy uszkodzone przez drzewo. Tam zdaje się pięć dwa dwa pięć, czy dwa sześć i pięć trzy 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 zdaje się. Ecitaro, Solaris i Ecitaro. To już się przejaśni. Stać i czekać.
Dziewczyno, stój i czekaj. Nic nie rób.
Dokładnie, panie strasznie panikują. Ja nie wiem, co one... Przecież nie jesteście same, no. Służby się nie rozdwoją. Stać i czekać. Masz płacone, stój i czekaj. Najwyżej mniej kilometrów zrobisz, o kilometra ci nie płacą.
Tak, straż Iskra tutaj udrażnia, także wodę już mają spuszczoną, jeszcze auto stoi w poprzek, to utopione i będą chyba.
O tej co masz skończyć, skończysz zapewne, jeżeli to tam gdzieś jest koło dwudziestej, dwudziestej drugiej.
Łukaszek dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa, na chcący jechać na yy, to, yy, w stronę do Riviera, jedziemy przez Warszawę.
Nie przeskoczysz. No i dobrze. Dojeżdżamy i kończymy robotę. Jeszcze na bazę trzeba dojechać.
Normalnie po trasie.
No i na, i jedziemy. Także tak to jest, niestety. Ulewa jakaś burza straszliwa. No to niestety, ale w mieście. I nie tylko w mieście. Dzieją się takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. Nagrywa się?
To szybciej! A ty nie możesz, no.
Patrz, czy się nagrywa, czy się nie wyłączyło czasem coś.
Bo ty tam jedziesz dookoła.
Oraz tutaj zjeżdżamy właśnie sobie z Sokółki, ze sto dwadzieścia jeden na bazę. Bo nie jedziemy tym buspasem tam przez koło tych przystanków, tą starą chwarznieńską, że tak powiem. Tam gdzie jest przystanek Jowisza i Apolina. Tylko tą tutaj właśnie mini obwodnicą, bo nie zjedziemy potem na, na, na łącznicę, na obwodnicę w kierunku yy, zajezdni. Mamy nakaz skrętu w lewo i Zobaczyta zresztą. No jeszcze nie miałem przyjemności jeździć autobusem w taką
dziewięćset pięćdziesiąt dwa czterdzieści siedem.
pogodę, w taką ulewę. Taką ulewę właśnie jaka była, takie urwanie chmury.
Dojeżdża do Kwiatka Suwalskiego.
Że aż wycieraczki musiały chodzić na drugim zakresie, szybszym.
Na Gdynia, tam nie ma
Powiedzcie mi, co ma w głowie taki gość z takiego Volvo? Za wszelką cenę.
Wszystkim własnej straży i tyle w temacie.
Także służby mają pełne ręce roboty. To służby porządkowe, czy nawet chociażby nasze tutaj służby Z K M też mają co robić. Ale nie było takich kałuż, żebym miał tutaj wymytą podłogę w autobusie. Jak czasami tam gdzieś się pokazuje na jakichś internetach.
Do Suwalskiego w dół. I od razu
Właśnie, także musimy tak jak ja teraz jechać. No tutaj byśmy nie skręcili na, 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 na obwodnicę, bo tak jest zbudowany tutaj ten węzeł.
Dwa,
Tak bywa.
Jak się zjeżdża z Kwiatkowskiego tam w
Ja się na ten temat nie wypowiadam. Strzałka zielona, dobra.
Na uczestnik prawa trzydzieści cztery, na pasie ruchu, leży drzewo. Jedzie się pod prąd kawałku.
No i ludzie, nie wiem, no tego raczej nie oglądają, ale jak jest deszcz, śnieg, a jest dzień, nie jeździmy na światłach dziennych. Nie są to dobre warunki, nie jest to przejrzystość. Tu jedzie pan w ogóle na jakiś, nie wiem, to dzienne czy postojowe. To jest chyba pozycja jakaś, bo, bo z przodu miał dwie lekko, ledwo widoczne żaróweczki. Bo właśnie przy takiej pylicy, że tak powiem, mgli, mgle kropelkowej, no to nie widać światła, nie widać samochodu. Znaczy nie widać samochodu, muszą być światła, wtedy będzie widać światło i samochód.
Ja mam włączone. Ja u siebie mam w samochodzie prywatnym, także jak wycieraczki włączam, jest deszcz, nieważne jaki zakres, czy automat, czy, czy, czy po prostu włączam, żeby chodziły, to automatycznie mi się światła po chwili same zapalają, światła mijania. Ale wielu widzę, po prostu nie wiem, no może tak ma, że tak nie ma. I zdarzają się właśnie, zdarzają się kierowcy, którzy jadą na światłach dziennych. Taką właśnie pogodę. A za to jest, zdaje się, mandat. Co? Wiatr? Grad? To było z dwadzieścia czterdzieści dziewięć. Jakby ktoś nie wiedział. Także no. Fajnie. Heh. Mówię, pierwszy raz jak jeżdżę prawie dziesięć lat, to takie, taka pogoda. Takie urwanie chmury, z taką ulewą. Co zrobić? Polskie lato. Ale wolę to niż zimę. Śnieżycę jakąś, bo wtedy wszystko stoi. Śnieg tak nie zejdzie. Może drzew nie przewraca, ale samochody spycha do rowu na pobocza i w inne samochody. Paraliż niektórych kierowców występuje. Osobówek. Ale tutaj mówię, człowiek posiedział sobie pod dachem. Posiedział, posiedział, popatrzył. A w straży dymanie. Nie ma tak. Ubranie bojowe i naprzód. Nieważne, że jest dwadzieścia stopni się ochłodziło, że jest dwadzieścia dwa. To nie jest takie ochłodzenie jak w kwietniu. To jest naprawdę duszno i parno i wilgoć straszna. Człowiek jest moment mokry. Od potu, a nie od deszczu. Mówię wam, to jest... No i od roboty do roboty, no już jakby tam kierowca wiadomo, że troszkę tam mniej, ale no też człowiek wysiadał. No przecież nie siedziałem na dupie. I zapierdzielał, każda para rąk. Każda para rąk jest potrzebna wtedy.
Także mówię, no tak dosyć nie, mały niefart, no bo żeby to chociaż te pięć minut później to drzewo się wywaliło, to byśmy przejechali.
Podpuszczam kawałek.
Ale się nie wywaliło pięć minut później, tylko wcześniej. Nie ma co gdybać, no. Ważne, że natura złośliwa nie cisnęła. Nie musiał człowiek krzaków szukać w tej ulewie. Bo nie wiadomo ile by stał i czekał, ale... O, i strażaki już, T J R G cztery.
Podjazd? Możesz jechać tam.
Na niebiesko, ale chyba wrócili po coś pewnie. Bo na sygnale, więc może jakieś, nie wiem, pilarka, paliwo. Do pilarek. Bo tak bywało nieraz, albo gdzieś tam z czegoś z akcji na akcję. Nieraz tak było. No dobra, trzeba puścić, niech jadą. Ale powiem wam, że pojeździłby, nie? Pojeździłby alarmowo i kuźwa pojeździłby. Ale niestety już. Niestety, niestety. Zdecydowałem się i już nie pojeżdżę. No dobra, słuchaj, ta ja się rozłączam. Bo już nie ma o czym. Wjeżdżam na bazę i kończę pracę. Mam nadzieję, że tutaj wszystko ok z samochodem. Na tym parkingu tam dla nas nie ma drzew, ale kuźwa różnie bywa. Dobra, na razie.